Tadeusz Isakowicz-Zaleski zmarł we wtorek rano w szpitalu, poinformował rzecznik Rady Metropolitalnej w Krakowie. Isakowicz-Zaleski Isakowicz-Zaleski był katolickim księdzem obrządku ormiańskiego i łacińskiego, a także kierownikiem placówki. Brat Albe Isakowicz-Zaleski był kapelanem środowisk niepodległościowych, gdzie był brutalnie represjonowany przez komunistów, i założycielem ośrodka w Rad. Urodził się w Krakowie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Jego matka, pochodząca z ormiańskiej rodziny Isakowiczów osiadłej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku do seminarium duchownego wstąpił Tadeusz Isakowicz-Zaleski, które ukończył po przymusowej dwuletniej przerwie w służbie wojskowej. Pracę magisterską napisał pod kierunkiem ksiądz profesor Bolesław Komor. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku przyjął święcenia kapłańskie.